Siema, siema, ja jestem Punek, oglądacie kanał Punek Duty, a przed wami wyjątkowe zwycięstwo, w którym towarzyszył mi Markiuu. Mecz w swym przebiegu bardzo intensywny, który bez wzajemnej koncentracji na celu mógłby skończyć się totalnie inaczej. 34 fragi we wspólnym wykonaniu specjalnie dla was. Zapraszam do oglądania. Pode mną.
Biegnę.
Nie, ustawili się już na mnie.
Spróbuj na mnie grać. Dobra. Ja bez tego, ale na blisko, ale tu już zeskoczył, nad tobą, nad tobą, nad tobą jest.
Nie wiem.
On zeskoczył z dachu.
Nie, no te C4 to jest żart, nie?
Ładnie.
Mam gułag.
Ja czekam już na ciebie tutaj w powietrzu, ale jestem dość nisko. Więc tutaj się biją Punek.
Biją się, biją się, biją się, ale ja lecę im na łeb.
Dobra, ja lecę za tobą. Tylko ja na ten mniejszy daszek lecę. Ładnie.
Oddział zlikwidowany. Tyle, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Tyle w temacie, tyle w temacie.
Dobra, wszystko.
I się bierzmy do roboty. Biorę koronkę. Mogą se podchodzić. A my robimy swoje. Podchodzi.
Z której strony?
Co jest? Chłop mi wszedł pod lufę, nie? Drugi będzie mi dochodził tu.
Okej. Dobra, dobra. To dół będzie wchodził.
Ta jest. Co? Do środka poszedł. Jest w środku raczej.
Mhm. Tak, jest środek, no.
Schody. Jest. Dobra, zrzut, dyszka.
Tak. Tutaj będzie. Już mamy. Idę rzucać pieniążki.
Myślisz, że tam ci wrócą?
Nie, myślę, że nie.
Dobra, lecimy dalej. Co my tutaj mamy? W stronę linki chodź, tylko wejdźmy sobie na to i szybciej się przelecimy tam.
Pode mną, pode mną, pode mną, pode mną.
Okej. Tak, jeszcze od prawej, jak ktoś patrzył.
To wchodzimy tego gościa pode mną?
Tak.
Ej, a mam alarm.
Wroga stacja zaopatrzeniowa.
Jest.
Ten pod tobą leży. Nice, ładnie.
Raszuje mnie gość.
Biegnę, biegnę. Tak, biegnę za tobą. To jest, góra.
Odpuszczam.
Graj na mnie, graj na mnie. Tak.
Wchodzę górę.
Dawaj, no, ja cię osłaniam.
Tak, biegają, słuchać ich.
Tak, pod nami są, no.
Nie. Ej! Dawaj. Jeszcze jeden!
Załatwiony. Plecy mam.
Gość ma zero, jest twój.
Ładnie.
Dobra, coverowałem jak mogłem. Chodźmy tą linkę, chodźmy tą linkę.
Tak, to nie ma sensu tutaj.
Wszyscy członkowie oddziału są w bezpiecznej strefie.
Przede mną.
Dobra.
Jest.
Leży, nice. Jeszcze jeden. Leży, nice. O to chodzi.
Jesteśmy nie do powstrzymania w tym meczu.
Jedziemy tą linkę i gdzie?
No, wiesz co, stać nas na bezpa. Ja biorę bezpa, ty bierzesz bezpa i lecimy dalej.
Selfa jeszcze sobie kupię, ci już zasiano. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
No dobra, przyda się. Wyrzucam hajs cały
I kup self. Dobra, ja kupuję bezpa i jedziemy.
i kupuj bezpa. Ja odpalę.
Dobra, o, już odpaliłem.
Dobra. Dobra. Tych.
Dobra.
Ej, tutaj ktoś... Czekaj.
Na sklepie. On jest w środku. Wchodzi górę. Jest na mnie. Jeden leży. Drugi leży.
Jeszcze jeden? Co, to dwóch było?
Tak.
Dobra, to pamiętamy też o dwójce.
Jeden miał ducha. Tak. Ja już tam lecę.
Ja też.
Jest naprzeciwko mnie. Nie miałem jak dać marka. Nice.
Nie rób głupot, nie rób głupot, poczekaj, poczekaj na mnie, jeżeli możesz.
Jeden ma na 0. Do prawej.
To wbijamy?
Tak.
Jest!
Jestem od prawej.
Czekaj, ja wbijam drugimi drzwiami.
Obiegam ich.
Jest na mnie! Bardzo się potrzebuję.
Leży. Nice.
A, jest okej.
Dobra. Coś się dzieje, coś się dzieje.
Ja przepalę, ty zostaw.
Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Mhm.
Na kopule mamy dwóch.
Dobra, oni będą na tą linkę się kierować. To jest pewne.
Ci do prawej masz na fajerce, zobacz dwóch.
No to ja tą fajerką chcę się zająć, ale też na lewej mamy, ale dobra. Słuchaj, poczekajmy sobie tu na nich. Nam się nie pali, linkę w razie czego mamy.
Zrobili sobie loadout właśnie.
Dobra, dobra, to chodź do nich. Chociaż średnio...
Podejdźmy.
Chodź, chodź dach, chodź dach, chodź dach.
Damy radę, spokojnie. Dobra.
Oni nie muszą nawet wiedzieć, że my tu jesteśmy jeszcze, nie?
Mają auto, będą do auta raczej iść. Będą chcieli iść.
Dlatego po cichu. Jest, open!
Dobra. Masz go. Nice. Ja schodzę.
Szukam drugiego.
Snajper. Leży.
Dobra.
Ładnie. I kopuła była, jedynka.
Lecimy dalej.
Ja zostawiłem Marka tam. Linka i na kopułę bym dojechał. Nie ma ich już.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
Na drugą linkę od razu, naprzeciwko. Stamtąd się wybijemy. Dalej.
Tak, tak trzeba zrobić. Patrz, coś łapał na bez.
Też.
Dwójkę nam złapało.
Dobra. Ja tutaj ląduję, na jedynkę.
Ej, tutaj coś mamy.
Tak, ja tu ląduję jedynkę i ich łapię.
Tamta, patrz, fura, coś... Furę, furę, Nie, za daleko, dobra.
Poczekaj, bo tutaj są pod nami. Dwóch gości mamy pod nami.
Temat zamknięty.
Tak.
Ja osłaniam tutaj.
Dobra.
To może być bunkier też.
Tak, w sumie tak, ale ich słyszę dość.
Furka tu wraca.
Tak, w bunkrze są. Widzę, no już idę.
Ej, co oni robią?
Nice. Jeden był.
Jednego zabiłem. Dawaj.
Jeden był tylko chyba. Czy drugi uciekł?
Gdzieś tu uciekł.
Okej. Jest do lewej.
Na mnie!
Leży.
Dobra, czyścimy to.
Mamy w bunkrze tych typów. Oni będą raczej.
Ale to czekaj.
Chociaż nie, bunkier jest zamknięty, bo nie ma linki.
No to nie są w bunkrze w takim razie.
To w tych podziemiach muszą być, wiesz, ale to nie chcę się gonić za nimi po podziemiach.
O, trochę riski.
No, oni gdzieś tam będą uwaleni, cholera wie, czy oni mają tarczy czy coś.
Tak, przegramy przez to, że będą z tarczami siedzieć.
Tak, szkoda gierki na to.
Dokładnie, bo na razie jest obiecująca.
Dron nam się zrzucił i mamy na BSP, może sklepik byśmy jakiś polecieli, co? Przepalić do BSP.
Czekaj, zobaczymy, jak znajdziemy manualnie jakichś wrogów, to polecimy, jak nie, to bez. Patrz, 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 już mamy, już mamy.
Dobra.
Zajmuję dwójkę, patrz, patrz, patrz. On już...
Ja ląduję na niego.
Nie! Jest!
Pode mną jest. Daj lewa, nice.
A ja nie wiem, czy tu nie ma więcej ich.
Ojej, oj.
Może być.
Wyszedł. W sensie... Ta, dwóch, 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 dwóch.
Dwóch, przeszło, przeszło, przeszło.
Nie rób głupot. Na mnie!
Tak. Wyskoczył. Jest dół, jest dół, jest dół na mnie.
Jest też góra.
Jeden leży z dołu.
Gonię go.
Dobra.
Gdzieś smoła, gdzieś smoła.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest na mnie.
Jest! Coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze, smoła na mnie, smoła na mnie, szybko, smoła na...
Nie miałem jak, nie miałem jak. Musiałem uciekać.
Flara jest na mnie, weź ją. Ja mam gułag, ale weź ze mnie flarę. Oh my god. Dobra, mam gułag.
Nice.
Czekaj na zasłużony powrót do służby.
Ja tam mogę po swoje.
Wiesz co, poczekaj, ja na razie wiś, na razie wiś. Ląduj, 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 ja ci rzucam smoka, dawaj.
Teren, ruchy!
Dziękuję.
Jeszcze, śmiało.
Dotarł do bezpiecznej strefy.
Dobra.
Czekamy.
Weźmy zwierzynę i odetnijmy tych z pleców, co byli na bezpie dopiero.
Okej. Dobra, dobra, dobra. Ja już wezmę tylko kontrakt. Gdzie on jest? Tu jest.
Dwójka.
Twój sojusznik
Dobra.
Ej, coś na nas! Zlecenie.
Poczekaj chwilkę. Tak, to są te typy, co ciebie zabili, wiesz? Poczekaj chwilę, ja już biegnę. Jest? Nie?
Cele ze zlecenia załatwione.
Chodź, jedziemy go, jedziemy go. On ucieka, on jest solo.
Pytanie, czy to jest jeden, czy to nie jest ten...
Tak.
Dobra, to poczekaj, bo jesteś jeszcze sam.
Okej.
Jest? Nie trafiłem nic. No trochę możemy spieprzyć sam mecz przez takiego nie. Przede mną na bezpie jest gość.
Jest tutaj w domku, w domku, w domku u mnie, w domku u mnie.
Ale ja tam nie podejdę, ja tam nie podejdę, ja muszę, wolę być w strefie chwilę, wiesz?
Okej.
Bo tam...
Ja do siebie wycofuję.
Ej, alarm miałem, on na mnie patrzył. Patrz, tam jeszcze gość.
Okej.
Dwójka mi się wydaje, że przebiegł. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Odcinam... Ej, on na sklep może lecieć jeszcze.
Tamten nie. Tamten już odpuścił sklep totalnie.
No to gdzie jest ten gość? Gdzie jest ten gość, powiedz mi?
Był na dwójce, był na dwójce.
Zwiał nam, no zwiał nam. Dobra, chodź do strefy, bo zginiemy przez głupotę.
Ja nie chciałem za nim wchodzić do budynku, wiesz, bo nie wiem, co on robi. Oni C4 grają, wiesz, i wejście do takiego budynku też szkoda gówna. Tu na pewno mogą być skampieni.
Chodź bardziej do strefy, bardziej do strefy.
Wykup poszedł na tam sklepie, widzisz? Flara. Leci lotek do niego prosto. Mogą lody chcieć kupić. Wylądował tutaj. Jest, lądował? Mam go. Tu jest. O nie, to jest kara dostałem, uważaj.
Lotek, lotek na nas leci na łeb.
Podchodzą!
Drugi biegnie. Zero ma, on ma zero. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie!
Jeszcze ktoś uciekł.
Cicho, cicho, nic nie mów. Proszę, nic nie mów teraz. Na mnie jest. Cholera.
Zara leży na ziemi. Dzięki. Ja tam szybko wracam do ciebie.
Zbliża się chmura gazu.
Bierz swoje.
Ruszcie do bezpiecznej strefy.
Ładnie, Punek.
Pot jak cholera, nie?
Elegancko.
Musimy iść.
Palę bezpa.
Oho.
Żebyśmy wiedzieli, gdzie iść.
Jakbym miał ich dwóch, to była tragedia. Z dwójki, z dwójki, z dwójki.
No, ciężko by było.
O, walą już.
Tak, on cały czas bije. Już tam przedłużam smoka.
Aha, dobra. Albo termo, albo marki, albo odjebusy.
Termo, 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 termo.
Do środka, w takim razie.
Uspokójmy na chwilę tutaj gierkę, bo oni są wcelowani w nas teraz.
Słuchaj, my musimy zająć tereny...
Na plecach nie mamy nikogo.
W sumie dobra, no poczekajmy. Ciężko.
Jedynka, oznaczyłem gości.
A czy ty potrzebujesz ammo, kewy, cokolwiek, bo ja wszystko mam.
Jakby co jeszcze bezpa ich mam. Nie, ja wszystko mam.
Dobra. Odcinajmy ze strefy. Pod mostem się coś strzela, widzisz, na bezpie.
Tak. Ja jedynkę zaznaczyłem, gdzie są goście.
Dobra, zobaczmy, jak pójdzie strefa i będziemy od razu ratować.
Tak, bo to na razie już mało działu zostało, wiesz?
Wrogowie już na was nie polują. Zgubiliście ich.
Dobra.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
Chodź. Musimy dwójkę zająć, bezdyskusyjnie.
Uważaj tutaj na gości spod mostu, oni tu gdzieś mogą grać, także to trzeba uważać.
Wiem. Lecimy mostem? Nie, pod mostem lecimy.
Pod mostem, pod mostem.
To się strzela.
Biją się na dwójce, na dwójce się biją. Dwie ekipy się biją na dwójce.
Dawaj. Okno, dawaj.
Tracicie teren, ruchy! Cały oddział jest w bezpiecznej strefie.
Słuchaj, obstawmy się jakoś mądrze.
Czekaj, ja zamknę drzwi.
Masz termit dla mnie jeden?
Nie, ja mam granaty. Nie podniosę swoich termitów.
Daj cokolwiek w takim razie, bo ja nie mam nic, nie?
Dobra, cześć.
Nawet granat już lepszy niż nic. Tu są, na dwójce.
Okej.
Mogą zaraz skakać.
Okej, jak będą skakać, to krzyż, to ja podejdę. Tutaj zeskoczył do mnie, na blisko, na blisko mam tu gościa.
Biegnę.
Mam strasznie blisko jest.
Jest!
Leży, jeszcze jeden.
Jest, potwierdzam, dawaj go, dawaj go! Lewa, poszedł lewą, poszedł lewą.
Ja się kewuję.
Udało wam się wejść do pierwszej dziesiątki.
Skewuj się, Punek, skewuj się, nie jesteś na fullu.
Goń go.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Do windy uciekł. Jeszcze był koniec. Nice.
Lecimy dalej. Ta dwójka, nie mam pojęcia.
Okej.
Ile teamów? 5 teamów, jeszcze sporo. Jest snajper. Z dwójki snajper, trzeba go zrobić. On nie ma jak wyjść.
Dobra.
Ta, zielony laser, widzisz?
Widzę, widzę, no.
Ej, ej, smoła na mnie, smoła, smoła, smoła! Walnął mnie, nieźle.
Członkowie oddziału są w
Ej, nie wiem, czy tam nie wbijają. Smoły. Patrz, bezp.
Tak. Celujmy się w to. Rzucam granatę po ammo.
Plecy, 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 plecy!
On na życie dostawał. Uważaj. Nice. On był solo. Nice. Chodźmy. Tu masz skrzynkę ammo po granaty.
Mhm.
Jedź sobie.
Plecy znowu, patrz.
Od mojej strony będą szli raczej.
Ja bym termity wzięła, się boję tam iść, dopiero ktoś tam był.
Zbliża się gaz.
Snajper patrzy. Jest dach.
Czekaj, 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 nie rób głupot.
Ma zero. Na dachu jest.
Ja szukam termitów. Miał termity, dobra, wracamy do gry. Już idziemy chyba, nie?
Tak. Tu możemy się schować na razie za tym. I ich trzymamy.
I know. Słuchaj.
Jak widzisz czerwony znacznik, tam był gościu, snajper.
Przebić się do bezpiecznej strefy.
Oni się będą bić raczej ze sobą.
Patrzę prawą.
Ja lewą.
Są?
Prawa. Rzucam smoka. Dostałem snajper z pleców, snajperka z pleców.
Podniesiesz się, masz czy nie?
Nie ma, nie mam, nie mam, nie mam. Nie, dobili mnie. Termo, termo, uciekaj.
Wykonaj robotę.
Nie mam machy, mam machy.
Dobra, ja ląduję na dach, szybko.
Nie, ja ginę, ja ginę, mnie nie ma.
Naprawdę tutaj byli ludzie.
Uwaga, twój oddział został zabity. Teraz wszystko zależy od ciebie.
Cicho, nic nie mów, nic nie mów, nic nie mów.
Na samej górze, na dwójce leżą.
Ilu?
Nie widzę jeszcze.
Ile osób?
5 osób.
Do pierwszej piątki.
Flary nie miał żaden? Zobacz, spójrz.
Cicho, cicho, cicho. Nic nie mów.
3 osoby ci zostały.
Nic nie mów, nic nie mów, nic nie mów.
Zbliża się chmura gazu.
Bardzo musisz mądrze zlecieć, nie? I to nie tutaj, gdzie jestem ja. Specjalista.
Ja dam ci live. Znaczy ja bym tam wziął te rzeczy chociaż, bo tak to ja nie mam nic. A oni gdzieś tutaj będą obstawieni pod tobą.
Pode mną.
Walczcie albo gincie.
Ja lecę, tak jest, jest.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Pod nami coś. Ostatni gość.
Czy dusi?
Jest! Dawaj go! Markiu, musisz, musisz, musisz!
Wszystkie cele zostały zlikwidowane.
Udało się.
Tak się odnosi zwycięstwo.
Mamy to! To było solidne zwycięstwo. Jeśli uważasz podobnie, to gorąco zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu nie ominą cię live streamy odbywające się tu regularnie, gdzie tego rodzaju mecze to po prostu standard. Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału, wszystkiego dobrego, cześć!